W kolejnym odcinku. Cześć, witajcie w kolejnym odcinku i dzisiaj pokażę Wam moje płyty z pudełka, więc pierwszą jest to taki tutaj, jak widać, jest to opowieść wigilijna. Wygląda tak. Kolejny to jest Barbie Akademia Księżniczek, Barbie i Sekret Wróżek. Mam, tak jak mówiłam, mam 4 płyty Monster High. Monster High Wampigorączka Potwornej Nocy. To jest baśnie. Nie, chyba 5 mam. Monster High 13 życzeń. To jest moja pierwsza. Monster High Upiorki rządzą. Monster High Upiorna Siła Miłości. Monster High Upiorysz Miasto Strachu. Kolejny to jest Klub Winx. Alicja z Krainy Czarów. To jest Zebra z klasą. Kopciuszek i przygody z żeglarza Sindbada. Bella i Sebastian. Barbie i jej siostry w krainie kucyków. Barbie idealne święta. O. Co tam było? A, pokazywałam, teraz jest... Pokazywałam Dick i Duck na budowie. Barbie w Dziadku do Orzechów. Barbie i trzy muszkieterki. To jest takie z magazynu. To jest Barbie Podwodna Tajemnica. Barbie Podwodna Tajemnica 2. Muppety. Tajemniczy Ogród. Spider-Man. Pradawny Ląd. Wehikuł Czasu. Królewna Śnieżka. To, co bardzo lubię oglądać, czyli Dino Mama. Kubuś i Przyjaciele. Nie wiem, a to jest Barbie 3 tańczące księżniczki. 12 tańczących księżniczek. Barbie i to jest Jezioro Łabędzie. Barbie z Jeziora Łabędziego. Mam takie dwie płyty. No i tutaj są jakieś płyty. Więc to koniec, pa pa!